Czy zauważyłeś, jak trudno jest rodzicowi zatrzymać serce, gdy jego dzieci dorastają? Ile razy twoje myśli krążą nocami wokół ich przyszłości, czy sobie poradzą, czy dokonają dobrych wyborów, czy będą szczęśliwe? To pytania, które rozdzierają duszę matki i ojca. A jednak Jan Paweł II przypominał nam, że prawdziwa miłość to taka, która ufa, nie zatrzymuje i nie dusi. To miłość, która wie, że dzieci nie są naszą własnością, ale darem powierzonym tylko na pewien czas. Ile razy zdarza się, że matka w ciszy swojego pokoju mówi: on prawie ze mną nie rozmawia, ona rzadko dzwoni, a ja czuję się bezużyteczna. Czy rozpoznajesz siebie w tych słowach? To normalne, że czujesz pustkę, gdy dorosłe dzieci idą własną drogą. Ale to nie oznacza, że straciłaś ich serca. Miłość nie znika, tylko zmienia swoje oblicze. Jan Paweł II mówił: rodzina jest szkołą miłości, ale i szkołą wolności. To nie przypadek, że zestawił te dwa słowa razem. Bo jak uczyć kochać, jeśli nie pozwala się drugiemu być wolnym? Często rodzice w Polsce, szczególnie w latach 90., kiedy życie było trudne, chcieli chronić dzieci przed każdym błędem. Ale czy wiesz, że przesadna troska czasem przynosi odwrotny efekt? Zamiast wdzięczności rodzi się bunt, zamiast więzi milczenie. Pomyśl o tym, jeśli twoje dorosłe dziecko nie opowiada ci wszystkiego, to nie dlatego, że cię odrzuca. Ono próbuje znaleźć własny język życia. To, co możesz mu dać, to nie ciągłe rady, lecz spokojna obecność. Milcząca, a jednak silna. Tak jak mówił Jan Paweł II, być bardziej niż mieć, bardziej niż mówić. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy twoje troski nie są ciężarem, który nosisz sama, zamiast powierzyć go Bogu? Czy twoja miłość nie zamienia się niepostrzeżenie w kontrolę? To pytania trudne, ale konieczne, bo rodzic, który kocha mądrze, daje wolność, a nie lęk. A jeśli teraz, słuchając tych słów, czujesz ukłucie w sercu, to znak, że ten temat jest właśnie dla ciebie. Nie jesteś sama. Tysiące matek i ojców w Polsce, w Brazylii i na całym świecie przechodzą przez ten sam ból. A jednak właśnie tutaj kryje się nadzieja. Twoja historia jeszcze się nie skończyła, a najważniejsze rozdziały dopiero nadejdą. Dlatego proszę cię, zatrzymaj się z nami. Zostaw komentarz, podziel się, jeśli wiesz, jak trudno jest puścić dorosłe dzieci wolno. Polub ten materiał, aby dotarł do innych matek i ojców, którzy tego potrzebują. Razem możemy tworzyć wspólnotę, która wspiera się nawzajem w tej drodze. Bo pamiętaj, miłość, która ufa, nigdy nie traci. To dopiero początek, a najważniejsze jeszcze przed nami. Kiedy Jan Paweł II spotykał się z rodzinami, powtarzał jedno zdanie, które wielu rodzicom wryło się w serca. Dzieci nie należą do was, są wam powierzone. Ileż to matek i ojców w Polsce słyszało te słowa w latach 90. i kiedy całe życie rodziny kręciło się wokół wychowania dzieci. To były czasy pełne niepokoju, przemiany gospodarcze, nowa rzeczywistość, niepewna przyszłość. Rodzice bali się, że jeśli odpuszczą choć na chwilę, Ich dzieci nie poradzą sobie w tym chaotycznym świecie. Ale spójrz na to oczami wiary. Czy Bóg nie zna lepiej dróg twoich dzieci niż ty sama? On prowadzi ich często tam, gdzie twoje serce nigdy by nie pomyślało. A twoim zadaniem jest ufać, nawet jeśli ta droga wygląda inaczej niż planowałaś. Może zdarza się, że dorosły syn odwiedza cię tylko od święta. Może córka żyje własnym życiem, w innym mieście i rzadko odbiera telefon. Pytasz wtedy w ciszy, czy już mnie nie potrzebują, czy moja rola się skończyła? Nie, twoja rola się nie skończyła, ona się zmieniła. Teraz twoje świadectwo życia, twój spokój, twoja modlitwa i twoje błogosławieństwo mają większą moc niż 1000 rad. Jan Paweł II w swoich homiliach często przypominał, że rodzicielska miłość jest podobna do miłości Boga. Cierpliwa, wierna, niekontrolująca. Bóg nie zmusza człowieka, aby żył tak, jak on chce. On daje wolność, nawet wtedy, gdy człowiek błądzi. Czyż to nie największa lekcja dla rodziców? Jeśli On, Stwórca, nie zatrzymuje na siłę, dlaczego ty miałabyś próbować? Pomyśl, twoje dorosłe dzieci wciąż noszą w sobie echo twojej miłości. Ich serca pamiętają wspólne posiłki, twoje słowa, twoje spojrzenia. To nie znika. Nawet jeśli teraz wydaje się, że odchodzą daleko, nie odchodzą od tego, co im dałaś. Oni wrócą. Może nie fizycznie, ale w decyzjach, w wartościach, które będą im towarzyszyć. Rodzicu, twoje zmartwienia są ludzkie, ale czy wiesz, że nadmierna troska może być dla dziecka ciężarem? Zamiast ciepła czuje presję, zamiast miłości obowiązek. Jan Paweł II zachęcał, aby rodzina była miejscem, gdzie człowiek chce wracać, a nie musi. To ogromna różnica. Może więc dzisiaj, słuchając tego, czujesz wezwanie, by coś zmienić, by pozwolić dorosłym dzieciom oddychać pełnią życia, a sobie wreszcie odpocząć, by modlitwę postawić ponad kontrolą, a błogosławieństwo ponad pouczaniem. To nie jest łatwe, wiem, ale pamiętaj, że twoja droga rodzica nie kończy się na chwili, gdy dziecko opuszcza dom. Ona wchodzi w nowy etap. Etap dojrzalszy, cichszy, ale pełen sensu. A teraz zatrzymajmy się tutaj, bo za chwilę wejdziemy w opowieść. Historię pewnej matki z Polski lat 90., która nauczyła się tej trudnej sztuki ufać i nie martwić się tak bardzo. Jej doświadczenie pokaże ci, że najważniejsze dopiero przed nami. Był początek lat 90. W małym miasteczku na południu Polski, między górami a starymi sadami jabłoni, mieszkała Anna. Miała 40 kilka lat, męża, który często pracował za granicą, i dwójkę dzieci, które były całym jej światem. Syn Michał właśnie rozpoczął studia w Krakowie, córka Kasia kończyła liceum. Dom, w którym przez lata tętniło życie, powoli pustoszał. Anna całe życie poświęciła rodzinie. Piekła chleb, gotowała bigos na święta, szykowała pierogi z kapustą i grzybami, które znikały w mgnieniu oka. Każda chwila jej codzienności kręciła się wokół dzieci. Ale teraz, gdy Michał rzadko wracał, a Kasia spędzała więcej czasu z przyjaciółmi niż w domu, Anna zaczynała czuć dziwną pustkę. Wieczorami siadała przy kuchennym stole, przy filiżance herbaty z lipy i wsłuchiwała się w ciszę. Czy naprawdę już mnie nie potrzebują? Pytała sama siebie. Gdy dzwonił telefon, a to nie były dzieci, czuła rozczarowanie, którego nie chciała nikomu okazać. Bywały dni, że miała ochotę zadzwonić do syna kilka razy pod rząd, by zapytać, czy zjadł obiad, czy się uczy, czy ma ciepłą kurtkę, ale za każdym razem wstrzymywała się w ostatniej chwili. Bała się, że będzie zbyt natarczywa. Czuła się rozdarta między troską a świadomością, że dzieci mają już swoje życie. Pewnego dnia, wracając z kościoła, Anna zatrzymała się na chwilę przed figurą Jana Pawła II, która stała obok parafii. Miała w oczach łzy i w sercu pytanie: Ojcze Święty, jak mam nie martwić się o nich tak bardzo? Wtedy w pamięci wróciły jej słowa, które kiedyś usłyszała w telewizji. Miłość, która naprawdę kocha, pozwala odejść. Te słowa nie dawały jej spokoju. Zaczęła myśleć, może to ja muszę się nauczyć innego rodzaju miłości. Może teraz, kiedy oni stają się dorośli, moja rola to już nie prowadzić za rękę, ale towarzyszyć w ciszy, ufać i błogosławić. Ale jak to zrobić, skoro całe jej życie od zawsze było troską? Jak znaleźć spokój, gdy serce matki wyrywa się ku dzieciom, nawet wtedy, gdy one nie chcą już tylu pytań? To był początek drogi Anny, drogi trudnej, pełnej wątpliwości, ale i odkryć. Bo choć wydawało jej się, że traci bliskość z dziećmi, w rzeczywistości uczyła się nowego wymiaru miłości. I właśnie tutaj zaczyna się ta opowieść o matce, która musiała nauczyć się ufać bardziej niż martwić. A to, co wydarzyło się później, odmieniło nie tylko jej serce, ale i serca jej dzieci. Anna zaczęła dostrzegać, że jej dom zmienia swój rytm. Rano, gdy kiedyś przygotowywała śniadania dla wszystkich, teraz zostawała sama przy stole. Na półmisku wciąż kładła kromki chleba i masło, jakby ktoś miał zaraz usiąść, choć dobrze wiedziała, że Kasia wyszła wcześniej, a Michała i tak nie było w Krakowie. Ta pustka bolała ją jak rana, której nikt nie widzi. W miasteczku życie toczyło się dalej. Sklepy pełne nowych produktów z zachodu kusiły kolorowymi opakowaniami, a ludzie coraz częściej rozmawiali o zmianach, pracy, o lepszej przyszłości. Anna jednak czuła, że jej własny świat zwęził się do czterech ścian domu. Któregoś popołudnia usiadła w ogrodzie, gdzie kwitły jeszcze ostatnie dalie. Słyszała dzieci sąsiadów, które bawiły się w berka. Zrobiło jej się ciężko na sercu. Przypomniała sobie czasy, gdy Michał i Kasia biegali tuż obok, śmiejąc się bez końca. Westchnęła. Panie Boże, daj mi siłę, żeby nie trzymać ich za mocno. Wieczorem, kiedy mąż zadzwonił z pracy z Niemiec, powiedziała mu o swoich zmartwieniach. Oni mnie nie potrzebują, Józefie. Michał nawet nie dzwoni tak często. Kasia unika rozmów. Czuję się, jakbym była dla nich ciężarem. Józef westchnął po drugiej stronie słuchawki.
Anno, oni cię kochają, ale muszą dorosnąć. Pamiętasz, co zawsze mówił Ojciec Święty? Że dzieci są jak ptaki, trzeba je nauczyć latać, a nie zamykać w klatce. Te słowa wstrząsnęły nią bardziej, niż chciała przyznać. W nocy nie mogła zasnąć, powtarzając w myślach: uczyć latać, a nie zamykać. Czy jej miłość była klatką? Czy jej troska odbierała dzieciom wolność? Kilka dni później Kasia przyszła do domu późnym wieczorem. Anna, zamiast od razu zalać ją pytaniami, jak robiła to zwykle, tylko uśmiechnęła się i podała jej talerz zupy. Kasia zdziwiona spojrzała na matkę i powiedziała: dziękuję, mamo. To jedno słowo brzmiało inaczej niż zwykle, jakby pełne ulgi. Anna poczuła wtedy, że coś się zmienia, że może mniej pytań, mniej niepokoju, a więcej prostych gestów to właśnie ta nowa droga. Ale jej serce wciąż buntowało się, bo matczyne uczucia nie pozwalały tak łatwo odpuścić. To był dopiero początek jej wewnętrznej przemiany. Jeszcze wiele razy upadnie, jeszcze wiele razy zadzwoni do Michała zbyt natarczywie albo wyleje łzy po zamknięciu drzwi Kasi, ale teraz wiedziała jedno: musi nauczyć się ufać. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, co stało się przełomem. Przełom przyszedł niespodziewanie. Była sobota, chłodny październikowy poranek. Anna wybrała się na targ, żeby kupić jabłka na szarlotkę i świeże warzywa na rosół. Gwar ludzi, zapach świeżo pieczonego chleba i kiszonych ogórków przypominał jej dawne czasy, kiedy chodziła tu z dziećmi. Nagle spotkała starą znajomą Zofię, która też miała dorosłe dzieci. Anno, nie widziałam cię od dawna. Jak Michał i Kasia? Zapytała serdecznie. Anna uśmiechnęła się blado. Są dorośli, mają swoje życie, a ja czasem nie wiem, gdzie moje miejsce. Zofia spojrzała na nią uważnie i odpowiedziała: ja też przez to przechodziłam. Myślałam, że jeśli przestaną pytać mnie o radę, to znaczy, że już mnie nie kochają. A potem zrozumiałam, że oni potrzebują matki inaczej. Potrzebują wiedzieć, że zawsze jestem, nawet jeśli milczę. Wtedy wracają. Te słowa trafiły w serce Anny jak strzała. Po powrocie do domu długo siedziała przy stole, krojąc jabłka i rozmyślając. Wzięła do ręki stary zeszyt, w którym czasem zapisywała modlitwy i napisała: Panie, naucz mnie kochać bez lęku, naucz mnie ufać. Tego samego dnia zadzwonił Michał. Rozmowa była krótka. Mówił, że jest zajęty studiami, że ma dużo nauki. Dawniej Anna zaczęłaby wypytywać o szczegóły, naciskać, by więcej opowiadał. Tym razem tylko powiedziała: cieszę się, że dzwonisz. Dbaj o siebie, synu. W słuchawce zapadła cisza, a potem Michał dodał: mamo, dziękuję. Wiem, że się martwisz, ale naprawdę sobie radzę. To dziękuję brzmiało inaczej niż wszystkie dotychczasowe. Anna poczuła, że puszczając kontrolę zyskała coś więcej, szczerość i bliskość, której wcześniej brakowało. Wieczorem usiadła przy figurze Matki Bożej, stojącej w jej ogrodzie i szeptała. Może właśnie o to chodziło, żeby nie trzymać ich za mocno, ale pozwolić im oddychać. Od tego dnia zaczęła ćwiczyć tę nową postawę. Nie było łatwo. Serce matki nieraz rwało się do niepotrzebnych pytań, do nadmiernej troski, ale krok po kroku Anna odkrywała, że jej dzieci nie oddalają się od niej, lecz wracają, powoli, w swoim rytmie. A pewnego dnia Kasia usiadła przy niej w kuchni i niespodziewanie zaczęła opowiadać o swoich problemach w szkole. Anna słuchała, nie przerywała, nie dawała rad, tylko trzymała córkę za rękę. I wtedy poczuła, że właśnie tak wygląda nowy wymiar miłości. Spokojny, cierpliwy, pełen zaufania. Ale to nie był koniec. Bóg przygotował dla Anny coś jeszcze głębszego, co miało raz na zawsze zmienić jej serce. Kilka tygodni później Anna wybrała się do Krakowa, żeby odwiedzić Michała. Podróż pociągiem była dla niej ekscytacją i troską jednocześnie. Serce biło szybciej, gdy myślała, że znów zobaczy syna. Wysiadła na dworcu głównym i poczuła zapach smażonych obwarzanków sprzedawanych przez ulicznych sprzedawców. Miasto tętniło młodością. Studenci spieszyli się na zajęcia, tramwaje dzwoniły głośno, kawiarnie pełne były rozmów. Michał przywitał ją serdecznym uściskiem. „Mamo, chodź, pokażę ci uczelnię”, powiedział z dumą. Spacerowali ulicą Świętej Anny, mijając stary Uniwersytet Jagielloński. Anna słuchała, jak syn opowiada o swoich wykładowcach, o kolegach, o marzeniach, które dopiero zaczynały nabierać kształtu. Nagle uświadomiła sobie coś niezwykłego. Jej syn naprawdę dorósł. Już nie był chłopcem, którego musiała prowadzić za rękę. Był młodym mężczyzną, pełnym pasji i planów. I wcale jej nie odrzucał. Wręcz przeciwnie, chciał dzielić się z nią swoim światem, ale na swoich warunkach. Wieczorem usiedli w małej kawiarni niedaleko rynku głównego. Michał zamówił herbatę, a Anna wzięła sernik, którego zapach unosił się w powietrzu. W pewnym momencie Michał spojrzał na matkę i powiedział: „Mamo, wiem, że się martwisz, ale naprawdę radzę sobie. Czasem tylko potrzebuję, żebyś wierzyła we mnie, a nie bała się o mnie cały czas. Te słowa uderzyły Annę jak grom z jasnego nieba. Czuła, że syn mówi to z miłością, z wdzięcznością, ale też z potrzebą wolności i wtedy zrozumiała, że to właśnie jest odpowiedź, o którą prosiła Boga, że jej zadaniem nie jest już kierować, ale ufać. W drodze powrotnej do domu Anna płakała cicho, patrząc przez okno pociągu na mijane pola i wsie. To nie były łzy smutku, ale łzy ulgi. Poczuła, że Bóg zdjął z jej ramion ciężar, który nosiła zbyt długo. Po powrocie, kiedy siedziała wieczorem w kuchni, Kasia weszła i niespodziewanie zapytała: „Mamo, mogę cię o coś poprosić? Potrzebuję twojej rady.” Anna uśmiechnęła się, a w sercu pojawiła się wdzięczność. Zrozumiała, że kiedy przestała naciskać, córka sama zaczęła otwierać się na rozmowę. To doświadczenie stało się dla Anny lekcją, że miłość do dorosłych dzieci nie polega na martwieniu się nieustannie, lecz na tym, by być obok, spokojnie, cicho, wiernie. Ale Bóg miał dla niej jeszcze jeden znak, moment, który raz na zawsze umocnił ją w nowej postawie. Kilka miesięcy później nadszedł Adwent. W parafii Anny zorganizowano rekolekcje, na które przyszło wielu mieszkańców miasteczka. Kościół pachniał żywicą i woskiem ze świec, a w ławkach panowała cisza pełna skupienia. Anna usiadła w trzecim rzędzie i wsłuchiwała się w słowa kapłana, który cytował Jana Pawła II. Nie lękajcie się, zaufajcie Bogu, a wasze serca odnajdą pokój. Te zdania wniknęły w nią głęboko. Czuła, że dotyczą właśnie jej, jej zmartwień o Michała i Kasię, jej bezsennych nocy, jej prób kontrolowania wszystkiego. Poczuła, że Bóg zaprasza ją, by wreszcie puściła ster i pozwoliła dzieciom płynąć własnym nurtem. Po mszy została chwilę dłużej. Uklękła przed ołtarzem i szeptała: Panie, oddaję Ci moje dzieci, Ty ich prowadzisz lepiej niż ja. Ucz mnie ufać, ucz mnie być obecną, a nie uciążliwą. To był moment przełomowy. Po raz pierwszy naprawdę poczuła spokój. Jej serce, choć nadal pełne tęsknoty, uwolniło się od ciężaru nieustannego lęku. Wiedziała, że jej dzieci nie należą do niej, należą do Boga. A jej miłość jest wystarczająca, nawet jeśli wyraża się w ciszy i prostym geście. W święta Bożego Narodzenia, kiedy Michał i Kasia wrócili do domu, atmosfera była inna niż zwykle. Nie było napięcia, nie było setek pytań. Były śmiechy, zapach barszczu i pierogów, rozmowy przy stole. Michał sam opowiadał o swoich studiach, Kasia o swoich marzeniach. Anna słuchała i czuła, że naprawdę są razem. Nie dlatego, że ona ich przytrzymuje, ale dlatego, że chcą wracać. Te święta stały się dla niej symbolem nowego początku. Zrozumiała, że nie musi już martwić się o dzieci tak bardzo jak dotąd, bo one dorosły, a ona dorosła razem z nimi, do nowego wymiaru miłości opartej na zaufaniu. Ilekroć patrzyła na figurę Jana Pawła II przy kościele, uśmiechała się, wspominając słowa, które zmieniły jej życie. Miłość, która naprawdę kocha, pozwala odejść. Tak właśnie nauczyła się, że najważniejsze w relacji z dorosłymi dziećmi to nie strach ani kontrola, ale obecność, modlitwa i spokój. A w tym spokoju kryje się siła, która przyciąga ich serca bliżej, niż mogłaby to zrobić nadmierna troska. Jeśli słuchasz tej historii i czujesz, że twoje serce przeżywa podobny ból, pamiętaj, że nie jesteś sam. Droga Anny jest drogą wielu rodziców. I ty możesz odnaleźć pokój, jeśli zaufasz, że twoja miłość wystarczy. Dlatego zostaw swój komentarz, jeśli czujesz, że ta historia dotyka twojego życia. Podziel się nią, aby inni rodzice też odkryli, że nie trzeba martwić się o dorosłe dzieci tak bardzo. A jeśli wierzysz, że miłość potrafi przetrwać wszystko, polub ten materiał i bądź z nami dalej.